I rzecz najważniejsza, gdyby w tym przepisie prawa, w kodeksie znalazł się zapis, że kierujący ma prawny obowiązek ustąpienia pierwszeństwa pieszemu, który znajduje się, stoi przed przejściem i sygnalizuje zamiar przejścia na drugą stronę ulicy poprzez podniesienie lewej albo prawej ręki, sytuacja byłaby prosta, oczywista. Jadę samochodem, dojeżdżam do wyznaczonego przejścia dla pieszych, zachowuję szczególną ostrożność, obserwuję zarówno przejście, jak i też otoczenie, okolice wyznaczonego przejścia i widzę pieszego, który albo dochodzi, albo stoi gdzieś przed przejściem blisko krawężnika i podnosi lewą i prawą rękę do góry. Mhm. Wtedy wiem, że chcę skorzystać z pierwszeństwa i ustępuję mu pierwszeństwa. Moim zdaniem, tak jak kierowca pieszy powinien sygnalizować zamiar, podkreślam, mhm. zamiar skorzystania z pierwszeństwa poprzez podniesienie ręki.
O tramwaju, przed którym pierwszeństwa nie mają, nie wspominając.
Praw fizyki oszukać się nie da.